Now this is a story all about how my life got twisted upside down, and I'd like to take a minute, just sit right there. I'll tell you how I became the prince of a town called Bel Air.
Zdecydowanie odradzam Państwu oglądanie tego beznadziejnego filmu. Już te prymitywne dowcipy, mongolskie dialogi. Dlatego proszę nie oglądać tego debilnego filmu.
Weźcie sobie, obejrzyjcie film na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube, tube, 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 na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube, na YouTube.
Suma podstawy równa się kwadratowi obu ramion.
Lubię placki.
Siema, Eniu.
Kopytko.
Na Wałbrzych.
Paweł rządzi.
Wypierdalaj stąd z pokoju już!
Dobry, wesoły kostek, można? Nie! Zagramy, zgadnij kotku, co mam w środku.
Tofi. Rodzynki?
Brzuszek. Plecy. Jajka. Mleko.
Teskapkę? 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 Nie! Czekolada! Trafiony leciany!
Czy wyglądam, jakbym miał za mało witamin i żelaza? Czy wyglądam, jakby mój brzuszek był niezadowolony? Czy wyglądam, jakbym się przejmował zarazkami?
Ładnie pachniesz, co to za zapach?
Wyciąg z fiuta. Wyciąg z fiuta. Twoim zapachem.
Super Timor est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Super Timor est encore plus fort avec sa nouvelle formule. Le temps de sentir l'odeur Super Timor, les insectes sont déjà morts. Le temps de sentir l'odeur Super Timor, les insectes sont déjà morts.
Może powtórzymy angielski?
Nie no, co ty, tato?
No odmień być.
No daj spokój.
No odmień no.
Weź się, tato.
Bo nie odmienisz.
Nie no, co ty, tato?
No to odmień.
Weź się, tato.
Kurwa, uczysz się tego piąty rok w szkole i na kursach i wszystko to jak krew w piach.
Nie no, co ty, tato?
I bo czego to jest odmiana?
No daj spokój.
No jakiego słowa?
Weź się, tato.
To be, kurwa, or not to be. O tym też nie słyszałeś.
No.
You know how we get out. I pull up, get low.
Rurku, od 2 dni jest tak upierdolony stół tutaj, że tylko dlatego, że zlikwidowaliśmy ten jebany przerywnik, który jedzie z góry, to jeszcze się to jakoś kurwa, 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 ta, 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 Rurku, ta, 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 Rurku, ta, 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 Rurku, ta, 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 kurwa, kurwa.
Jeszcze sonda, kurwa mać. Kurwa, kurwa.
Ta, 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 ta.
Haya que estudiar porque piensan seguir aquí durante horas y horas. Además, ahora la lluvia ha dado una pequeña...
Club, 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 club.
What are you two doing? Stop that.
O, pewnie Jerzy.
Do mycia!
Skończę, to umyję się.
Kurwa, jedź do mycia, nie denerwuj mnie, kurwa jebany gnoju!
Hello. What's up? What's up? What's up?
Suck my motherfucking dick.
Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Jakie hasło?
Fajne masz cycuchy.
Fajne masz cycki.
Ale masz zajebiste cycki. Pokaż mi dupę. Pokaż dupę.
Chuj ci w cycę.
Chuj ci w dupę?
Chuj ci w cycę?
Pierdolenie, o. Pierdolenie. Pierdolenie.
Pewno, to jest na pewno pizdeczka. Wyliżę twoje łojaki.
Cipa. Chcę się sam ruchać.
No, bardzo bym chciała, ale na przyjemności po programie.
Pana japy, ra, pana japy, ra. Ra, pana japy, pana japy, ra, pana japy, ra, pana japy, ra.
Co to kurwa jest?
Jak kupisz mi dżinsy, to zrobię ci loda. Jak kupisz mi loda, to zrobię ci dżinsy. Jak zrobię ci loda, to kupisz mi loda. Jak zrobię ci dżinsy, zrobię ci loda.
Chyba cię pojebało, dziewczynka.
Chyba cię pojebało.
Poczuj się tak dobrze jak ja.
Kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki, ziemniaki, kurczaki i ziemniaki.
Czy Platforma dotrzymała słowa?
Super partia, kurwo! Kurwo! Kurwo!
Nie rozumiem ludzi, którzy nie rozumieją hip-hopu w Polsce, to tylko młodzież rozumie.
Ja to pierdolę, zdejmuję kominiarę, zakładam ją wtedy, gdy idę na robotę, kopyto biorę, wjeżdżam na ostro, bez żadnego ziewania, ważka G21 w tej drodze, teraz ja nawijam, cały czas spokojnie podbijam do tematu.
Yo, yo, check it out, człowieku, yo, to moja nawika, to moje życie, coś ci się nie podoba, to wypierdalaj. Nie masz pojęcia o rapie, ty młocie, hip-hop wyssałem z mlekiem matki. Ja mam ziomali blokersów, razem jeździmy brykami po osiedlu. I nie mów mi, że wiesz, co to hip-hop, bo nie wiesz. K4, 4, WY3, P51, West Coast, West Coast.
Mamy gangsta ship, hip-hopowy, bardzo narodowy, nie? Kochana Aniu, motherfucker, motherfucker, nie mogę się doczekać, kiedy będę mógł cię przejechać. Koniec tego hip-hopu, spotkamy się w drugiej części nalotu.
Właśnie zdaję egzamin z rytmiki.
To nie jest dla ciebie program. Ty musisz śpiewać swoje
A pan, a pan, a pan, a pan, a pan, a w ogóle?
Pana japy, pana japy, ra, pana japy, ra, pana japy, ra.
Parabole tańczą, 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 tańczą parabole.
A teraz mnie wypierdol!
Wypierdalać.
Będę brał cię, wał cię, cię, ehe.
Tylko mężczyźni, pan proszę.
Kto cię dzisiaj posunie? Tak dokładnie jak ja. Kto wypieści cycunie i wyrucha za dnia.
Niech pan wyjdzie!